Słuchasz podcastu Raport Międzynarodowy
Zapraszają Witold Jurasz
i Zbigniew Parafianowicz. Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym specjalnym odcinku wideopodcastu Raport Międzynarodowy. Państwa i naszym gościem jest pan premier, minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski.
Dziękuję. Wicepremier.
No, zwyczajowo się mówi pułkownik, a nie podpułkownik, więc premier, a nie wicepremier.
Dbamy o zasady protokolarne.
A nawet jak ich tam nie ma, to staramy się być mili. Przynajmniej na początku. Panie ministrze, jeśli pan pozwoli, tak będę pana tytułował, bo jest pan tutaj u nas jako minister spraw zagranicznych. Będziemy rozmawiać o polityce zagranicznej. Donald Tusk dzisiaj rano powiedział, że jest szansa, że w najbliższym czasie wojna Rosji z Ukrainą może zostać zawieszona. No i plotki głoszą, że rozmowy o rozejmie w tle się toczą, zresztą od dłuższego czasu. Tylko pytanie, jakie będą warunki, jaka cena? Czy to byłoby zniesienie sankcji, zaakceptowanie tej sytuacji, która jest na polu walki, zawieszenie tego, nie wiem, na 49, 99 lat, różne są formuły. Mówiąc krótko, jak bardzo złe będą te warunki?
A ja tylko dodam,
No, my w Ministerstwie Spraw Zagranicznych nie zajmujemy się plotkami, ale oczywiście w sytuacjach konfliktów przeważnie zawsze jakieś kanały komunikacji między walczącymi stronami są. Tutaj jest powszechną wiedzą, że i Turcja mediuje, i specjalny wysłannik prezydenta Trumpa był w Moskwie, prezydent Macron dzwonił po paru latach do Władimira Putina. I jest ta ścieżka stambulska, gdzie tam głównie rozmawiano o wymianie jeńców. Wiemy też, że z obydwoma stronami rozmawia mój niedawny gość na naszej globalnej naradzie ambasadorów, szef Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej, bo są takie kwestie jak na przykład nieatakowanie sobie wzajemnie siłowni jądrowych. Więc zawsze jakieś rozmowy są i zobaczymy, co z nich wyniknie.
No a jakby pan tak miał nam uchylić rąbka tajemnicy i powiedzieć coś więcej, czego się pan spodziewa?
czy podziela pan entuzjazm premiera, że do tego rozejmu może dojść w 2 tygodnie? Ja nie ukrywam, że jeśli chodzi o Kijów, to te plotki dotyczące zaawansowania rozmów i tego, że ten rozejm będzie szybko, mimo tego, że w narracji widzimy pesymizm, jeśli chodzi o front i jeśli chodzi o okrążanie Pokrowska i deklarację Trumpa dotyczące Putina. Natomiast rzeczywiście Kijów jest rozplotkowany, że ten rozejm zostanie zawarty szybko, nawet w ciągu 2 tygodni. Czy pan entuzjazm i Ukraińców, i premiera podziela?
Ja nie mam prawa wyrażać entuzjazmu wobec plotki. <laughs> Ja mam nadzieję, że jest możliwe porozumienie, które Ukraina uzna za korzystne dla siebie. I wszyscy przecież wiemy, że prezydent Stanów Zjednoczonych postawił ultimatum Putinowi, najpierw 50 dni, teraz skrócił. No, mam nadzieję, że to dało Kremlowi do myślenia.
Czy gdyby sankcje miały zostać zniesione w zamian za jakiś rodzaj rozejmu, a nie porozumienia pokojowego, nie znoszone, a zniesione, a Rosja miałaby otrzymać wszystkie zamrożone środki, to pan uważa, że to jest porozumienie? Znaczy, rozumiemy, że to przede wszystkim Ukraina musi się zgodzić, ale
Pan mnie zaprasza do dyskusji na temat hipotetycznych warunkach rozejmu, co do których nie wiemy, na ile są realne. Najważniejszym podmiotem takiej hipotetycznej umowy jest sama Ukraina, która najlepiej wie, co jest w jej interesie. Myśmy się do tej pory nie podejmowali podpowiadania, na jakie ustępstwa ewentualnie powinna iść i nadal nie chce tego robić, bo to ona zapłaci konsekwencje lepszej lub gorszej umowy, a nie my.
Zbigniew Parafianowicz,
A jaki rozejm? Jaki rozejm, czy też jaki pokój jest korzystny dla Polski? Jaki typ porozumienia, który kończyłby tą wojnę, byłby dobry dla Polski i nie obciążałby naszego bezpieczeństwa, wypełniałby jakiś taki minimalny standard, jeśli chodzi o bezpieczeństwo Polski?
No, generalnie wtedy, gdy jeden z naszych sąsiadów napada na drugiego i toczy się krwawa wojna, to nie jest to, czego byśmy sobie życzyli. Optymalnie rzecz biorąc, Polska by chciała mieć normalnych, demokratycznych sąsiadów po obu stronach swoich granic. I teraz, jeżeli Ukraina zawrze rozejm, może pokój, który pozwoli jej na odbudowę i na przyłączenie się do Zachodu, chociażby w wymiarze unijnym, to ja bym to uznawał za, pod tym względem, co do tego, jako dość korzystne.
to ja spróbuję doprecyzować, czy raczej spytać, czy dobrze pana zrozumiałem. Czy pan właśnie powiedział, że jeżeli ta wojna zakończy się w ten sposób, że Ukraina będzie miała otwartą drogę do Unii Europejskiej, a NATO pozostanie marzeniem, bo tak najpewniej będzie niestety, to nie będzie źle.
Ja myślę, że NATO nie zmieni swojej doktryny otwartych drzwi, że kraje europejskie mają prawo aplikować. Czy zostaną przyjęte, to jest inna kwestia.
No tak jak Unia ma otwarte drzwi dla Turcji od 30 lat.
To jest inna kwestia. Natomiast to nie będzie łatwy rozejm czy łatwe porozumienie. Tu będą dziesiątki kwestii. Panowie próbujecie to sprowadzić do dwóch czy trzech, a tam przecież będą różne inne sprawy. Na przykład powrót porwanych ukraińskich dzieci, czy los chociażby zaporowskiej elektrowni atomowej, największej w Europie, o ile pamiętam, czy odbudowa infrastruktury ukraińskiej. Przypomnę, Rosjanie zniszczyli tamę w Kachowce, która dostarczała, dzięki której woda trafiała między innymi na Krym. Wydaje mi się, że porozumienie to się nie zmieści na jednej kartce papieru.
Ale to porozumienie nie będzie zakładało powrotu ziem w ukraińskich na Ukrainę, w sensie porozumienie usankcjonuje rozbiór. Rosja nie zostanie ukarana koniecznością zwrotu jakiejś części terytorium ukraińskiego, co może z punktu widzenia Polski czy państw bałtyckich jawić się jako potencjalne zagrożenie usankcjonowania rozbiorów. Czy uważa pan, że usankcjonowanie rozbioru może się rzeczywiście odbić negatywnie na bezpieczeństwie wschodniej flanki NATO?
Ja nie wiem, skąd pan czerpie wiedzę, że takie <laughs> mają być ustalenia. Ja takiej wiedzy nie mam.
Wspomniał pan o zaporowskiej elektrowni atomowej. Pociągnijmy wątek energetyki. To jest jedyny element energetyczny, który by w takim porozumieniu mógł się zawrzeć?
No na pewno nie, bo przecież Rosja zniszczyła też elektrociepłownię. Tam jest gigantyczny niedobór energii, podczas gdy przed wojną Ukraina miała nadwyżkę energii elektrycznej, chociażby ze swoich elektrowni atomowych. To będzie wymagało bardzo trudnych negocjacji.
A czy pan ma przekonanie, że nasi europejscy sojusznicy, i tutaj podkreślam słowo sojusznicy, bo przy całym krytycyzmie, który można mieć do tych czy innych państw w takich lub innych kwestiach, pozostają naszymi sojusznikami i w NATO, i partnerami w Unii Europejskiej. Czy nie obawia się pan, że niektórzy z naszych partnerów europejskich będą chcieli wrócić do business as usual, na przykład w zakresie energetyki?
Kiedyś ta wojna się skończy i Rosja była dla Unii Europejskiej źródłem surowców od setek lat. No ale dzisiaj Rosja jest agresorem, dzisiaj Rosja złamała prawo międzynarodowe, została potępiona przez Zgromadzenie Ogólne, sama się zdefiniowała jako wróg Zachodu, prowadzi wojnę hybrydową także wobec naszego kraju. Dosłownie wczoraj mieliśmy informację o tym, że użyli tym razem jakiegoś Kolumbijczyka do prób podpaleń w Polsce. A więc my też będziemy mieli swoje postulaty związane z, mam nadzieję, zakończeniem tej agresji.
Czy w razie fiaska rozmów, które są prowadzone teraz wokół rozejmu, dopuszcza pan scenariusz, w którym Donald Trump wysyła Ukraińcom ofensywną broń, którą Ukraińcy będą mogli uderzać w głębi Rosji? I mówimy tu już nie o pociskach ATACMS, ale na przykład o Tomahawkach albo o pociskach JASSM. Czy pana zdaniem taki wariant jest realny?
Znaczy, ja nie mam <laughs> nic do zakładania czy przypuszczania. To jest wiedza publiczna. Prezydent Trump tym grozi. Uważam, że wreszcie doszedł do tych wniosków, do których my jako Europa doszliśmy wiele miesięcy temu, a tak naprawdę od początku tej agresji. To znaczy, że Putin nie chce pokoju, Putin chce Ukrainy i Putin nie negocjował szczerze. Póki co, na dzień dzisiejszy, na moment naszej rozmowy, prezydent Trump jeszcze Putinowi żadnej przykrości nie sprawił.
Zapowiada przykrość.
Zapowiada przykrość i ta przykrość, jak rozumiem, może mieć dwa aspekty. Po pierwsze, to jest wiedza publiczna. Prezydent Trump grozi tymi sankcjami gospodarczymi na tych, którzy kupują rosyjskie węglowodory.
Tak zwanymi third party sanctions.
Tak jest. I grozi zwiększeniem dostaw amerykańskiej amunicji i uzbrojenia, z tą różnicą, że to my, Europa, mamy za to zapłacić.
Kiedy pan mówi my, Europa, ma pan na myśli również my, Polska? Bo głosy takie, które słyszymy w przestrzeni publicznej są, że my już zrobiliśmy dostatecznie dużo. Głosy, które my jako dziennikarze słyszymy z dobrze poinformowanych źródeł, mówią, że pan akurat należy do tych nielicznych podobno w rządzie i w ogóle w polskiej klasie politycznej ludzi, którzy uważają, że my powinniśmy, bo jest to w naszym interesie i tutaj, jeżeli to jest prawda, to ja bym tylko temu przyklasnął, którzy uważają, że powinniśmy dalej ponosić pewien koszt obrony ukraińskiej?
No tu znowu nie ma żadnych tajemnic.
Tylko że to jest niemodne.
Pan redaktor oczywiście wysłuchał albo przeczytał doroczne expose ministra spraw zagranicznych, w którym wyłożyłem to kawę na ławę.
Ja po prostu zakładam, że pan nadal jest trochę zimnowojenny. I to mnie cieszy.
Nie wszystkim to się dobrze kojarzy. Ja uważam, że lepiej mieć armię Putina 1000 kilometrów od polskiej granicy niż na granicy.
A Donald Tusk też tak uważa?
I Donald Tusk absolutnie też tak uważa. To jest polityką kolejnych rządów. Proszę zauważyć, w tej sprawie tak naprawdę mamy zgodę narodową. W sprawach wydatków obronnych, w sprawach polityki wobec Rosji, w sprawach wspierania Ukrainy i w sprawach stosunków ze Stanami Zjednoczonymi de facto mamy zgodę narodową.
Konfederacja też podziela te wszystkie poglądy?
Ale
Jest pan przekonany?
Jeśli chodzi o korzyść strategiczną w tym, aby Ukraina nie przegrała, nie została przejęta przez Putina, mam nadzieję, że tak.
No ale są przeciwni wejściu do NATO.
A to nie jest to samo.
Mhm. Dlaczego?
No to można być za pomocą, za pomaganiem Ukrainy, niekoniecznie będąc przekonanym o potrzebie przystąpienia Ukrainy do NATO.
Bo to by rozwodniło na przykład gwarancję dla nas, tak? Że znowu by się pojawiła druga kategoria członkostwa, tak? To o to chodzi.
To raz, a dwa, no członkostwo w NATO to jest bardzo poważna sprawa. To jest powiedzenie, że jeżeli ten kraj zostanie zaatakowany, to w jego obronie idziemy na wojnę.
Czyli pan jest za tym, żeby Ukraina była w NATO, czy powinniśmy...
Czyli uważam, że członkostwo w NATO powinniśmy przyznawać tym krajom, za które gotowi jesteśmy iść na wojnę. Tak, tak samo jak spodziewamy się po naszych sojusznikach, że traktują traktat waszyngtoński poważnie i że jeżeli Polska będzie zaatakowana, to pójdą na wojnę z agresorem w obronie Polski.
Okej, czyli jesteśmy za, jeżeli Amerykanie będą gotowi walczyć z Rosją w wojnie, gdyby Rosjanie ponownie zaatakowali, a...
Nie tylko Amerykanie. Przypominam, w 2008 roku na szczycie NATO w Bukareszcie walczyłem ramię w ramię z prezydentem Lechem Kaczyńskim i wtedy Stany Zjednoczone były za przyjęciem Ukrainy do planu na rzecz członkostwa, a przeciwne były Niemcy i Francja.
No tak, tylko że my wiemy, że te kraje nie byłyby gotowe toczyć tej wojny, tak przynajmniej na dzisiaj patrząc, a w takim razie logicznym wnioskiem.
Akurat proszę przyznać Francji, że była inicjatorem próby zorganizowania takiej grupy ekspedycyjnej na rzecz utwierdzenia, umocnienia Ukrainy czy umocnienia ewentualnego rozejmu.
I nas w tej grupie nie było, prawda? My nie byliśmy w grupie, która zgłaszała chęć wysłania wojsk na Ukrainę. I stąd jakby doprecyzowując pytanie Witolda, czy Polska jako państwo jest gotowa ginąć?
Ale tu chwila, moment, chwila, moment, korekta, korekta, korekta. Polska jak najbardziej zgłaszała swoją wolę uczestniczenia w tej operacji. Tyle, że nasza rola powinna polegać na osłonie hubu logistycznego i terytorium NATO od północnego wschodu, a także ochronie tego wszystkiego z powietrza. Więc to jest rola Polski w takiej ewentualnej operacji.
Czyli na naszym terytorium.
Na naszym terytorium, bez wchodzenia na Ukrainę, co wszyscy rozumieją, także ze znanych panom redaktorom powodów historycznych.
No tak, tylko że te powody historyczne, to ja pamiętam, że PiS miał problem z niemieckimi patriotami w Polsce z powodów historycznych.
Przypominam, że to Jarosław Kaczyński proponował siły, ekspedycję natowską do Ukrainy.
Dość dużo się mówi, bardzo dużo się mówi o zagrożeniu wojną, ale nie wojną rosyjsko-ukraińską, tylko wojną Rosji z... No i tutaj właśnie to nie jest tak precyzyjnie mówione. Ostatnio wiceminister obrony narodowej powiedział, że mamy 2 lata. To tak precyzyjnie, panie ministrze.
Nie, nie, to powiedział nowy głównodowodzący Sojuszu Północnoatlantyckiego jako pierwszy.
Również, tak, również.
Był gościem wicepremiera Kosiniaka-Kamysza, premiera Tuska i moim. I doprecyzowaliśmy, co miał na myśli.
No to gdyby pan mógł doprecyzować, bo nasi słuchacze na pewno są ciekawi, czy zagrożone są państwa bałtyckie, a może Mołdawia, czy Polska?
Nie, to za daleko, za daleko pan idzie. Pan generał Grynkewich miał na myśli to, że jeżeli Chiny zdecydują się zrobić to, co chińska partia komunistyczna zapowiada od dekad.
Zająć Tajwan.
Może nawet nie zająć, ale na przykład założyć blokadę Tajwanu, tak? Czyli no jednak eskalować kryzys wokół Tajwanu. To spekulował pan generał. Rosja, która stała się już wasalem Chin, jest zależna od chińskiej technologii podwójnego zastosowania, chińskich dostaw, może być skłoniona przez przywództwo chińskie do jakiejś formy dywersji strategicznej, która by wiązała siły Zachodu po to, aby Chiny nie były osamotnione w swojej konfrontacji ze Stanami Zjednoczonymi.
Ale to w tym scenariuszu dywersyjnym mówimy o wojnie lądowej, czy mówimy po prostu o próbach wywoływania na przykład separatyzmu w Dyneburgu, o podpaleniach, których jesteśmy świadkami nawet dzisiaj w Polsce, uszkodzeniu na przykład systemów energetycznych w Europie. O jakiego typu wojnie mówimy, zapowiadając ją właśnie w takim krótkim okresie?
Obracamy się teraz w sferze spekulacji, ale no jeśli by Xi Jinping kazał swojemu wasalowi Putinowi zaatakować NATO, no to ja mam nadzieję, że Putin nie jest tak szalony, żeby to wykonać. Chociaż wiemy, że zaatakował Ukrainę też na hiperoptymistycznych przesłankach i za to płaci teraz cenę. Natomiast ja mogę sobie wyobrazić, że takie manewry, z którymi za chwilę będziemy mieli do czynienia, Zapad, mogą na przykład być na znacznie większą skalę i ze znacznie bardziej agresywnym scenariuszem.
I ten agresywny scenariusz oznacza, że będą naruszać przestrzeń powietrzną państw bałtyckich po to, żeby je zastraszyć, czy też, mówiąc krótko, rosyjska kolumna pancerna wjedzie do Dyneburga, czy też napadną do Polski.
Nie. Jak wjedzie do Dyneburga, to mamy wojnę.
Autopromocja. Całego odcinka posłuchasz w aplikacji Onet Audio. To była autopromocja.